A narkotyki?
Nie. Nie, nie.
To były epizody?
Tak, to marihuanę, jak miałem 17, 18 lat, kilka razy, a potem nic. Świadomie tak, żebym ja wziął coś, tak, ten jakby to nic. Chyba raz, ale tego nie jestem pewien, bo miałem jakieś mgłę z każdej strony w ogóle mózgową. Ale nie chcę o tym gadać w ogóle.
To jeszcze do tej triady witkacowskiej. Tytoń, alkohol i pejotl. Tytoń. Jesteś uzależniony?
No tak, kiedyś paliłem fajki.
Tak? Mhm.
Po śmierci ojca, w dniu śmierci ojca powiedziałem, że nigdy w życiu już nie zapalę papierosa. I akurat tak się złożyło, że wcześniej spotkałem się z przedstawicielem firmy, który mi dał elektrycznego takiego papierosa nowej generacji z tymi wkładami. Nie chcę nazywać, nie chcę używać nazwy, żeby nie robić reklamy. I miałem to w plecaku, bo w ogóle zostało to. Zapomniałem w ogóle tego wyjąć. A nie miałem nigdy planu, żeby to zacząć używać. A w dzień, kiedy umarł mój tata, przypomniałem sobie, że to mam i zacząłem to robić, to palić, podgrzewać. A potem się przerzuciłem na to. Oczywiście nie wiem, co to jest, nie wiem, co jest lepsze.